Książka mobilny świry. Jesteśmy na przepięknym mostku drewnianym w Kaszczorku Złotoria. Zobaczmy, jak pięknie, posłuchajmy, jak pięknie ptaki śpiewają. Zobaczmy jeszcze na ten przepiękny widok. Coś fantastycznego. Tutaj kolby drewniane, tu Red GM. I tam jeszcze inni turyści. Jeszcze zobaczmy widok z tej strony. Wow, wow, coś fantastycznego. Tu łączka, na której w lato są snopki siana, tam willa. Willa Romana, tak jak na Józefa, ulicy w Toruniu. I to by było na tyle. I tym widoczkiem jeszcze wrócimy. O, wrócimy i mamy tak jak się zaczęło, tak się skończy. Pozdrawiam i do usłyszenia.